Sekret doświadczonych ogrodników. Jak zwiększyć produktywność i żyzność gleby? Przed sadzeniem roślin ziemia w ogrodzie musi zostać odkwaszona. Doświadczeni ogrodnicy wykorzystują ten sekret, aby zwiększyć produktywność. Jak mówią, można go potroić. W odkwaszonej glebie rośliny lepiej wchłaniają azot, potas, fosfor i inne pożyteczne i niezbędne substancje. Kreda i wapno nadają się do zmniejszenia kwasowości ziemi, ale lepiej jest użyć mąki dolomitowej. Dolomit neutralizuje glebę. Jest on niedrogi nawóz wapniowy, którego zalety są niezaprzeczalne. Musimy wybrać mąkę dolomitową o największym zmieleniu. Zaleca się posypać 350 g mąki na metr kwadratowy gleby, a następnie wymieszać ją grabiami. Rośliny warzywne są bardziej wrażliwe na zakwaszenie gleby. Po takim dressingu bakłażany, ogórki, pomidory, cukinia, rzodkiewki, ziemniaki i rośliny strączkowe rosną duże i soczyste. Zbiory warzyw mogą wzrosnąć kilkakrotnie, ale są rośliny, które nie wymagają wprowadzenia do gleby mąki dolomitowej. Wśród nich na przykład żurawina, szczaw, jagody. Celem wszystkich ogrodników jest uzyskanie jak najbogatszych zbiorów. Aby to zrobić, musimy odpowiednio dbać o nasze rośliny bez względu na to, jaką ziemię preferują. Musimy je podlewać, dokarmiać, pielić, zwalczać szkodniki i choroby.